Chcę Wam dziś przedstawić nasz kurs do klasy siódmej. Możecie uczyć się tutaj działami i w każdym takim dziale mamy lekcje wprowadzające na filmikach krok po kroku. Do każdej takiej lekcji jest notatka oraz, tak jak już powiedziałam, filmik z wytłumaczeniem krok po kroku. Mamy tutaj czat, gdzie można na bieżąco zadawać pytania naszemu korepetytorowi, czyli mnie. I słuchajcie, mamy także bota Gryzika, który odpowie Wam na każde matematyczne pytanie oraz pomoże w rozwiązaniu zadań z pracy domowej. Mamy także interaktywne zadania zamknięte i do każdego takiego zadania jest filmik z wytłumaczeniem krok po kroku. I to są takie zadania powtarzające przed kartkówką czy sprawdzianem. Na końcu każdego działu mamy test sprawdzający. Z tych notatek, które tutaj dla Was mam, polecam Wam zrobić segregator najważniejszych zagadnień. Bardzo przyda on się Wam przy powtórkach do egzaminu ósmoklasisty. Słuchajcie, dla Ciebie możecie także zapisywać zadania, filmiki i notatki, tak żeby było Wam łatwiej do nich wrócić. Kurs ma bardzo dobrą opinię w App Store i w Google Play, co nas bardzo cieszy, bo takie było nasze marzenie stworzyć kurs, który zastąpi korepetycje.